Witam Was serdecznie, ja jestem Violet, a oto kolejny odcinek na moim kanale. Jak widzicie po tytule, dzisiaj będę mówić o zakończeniu Banana Fish. Będą spoilery z zakończenia anime oraz mangi. Zostawcie komentarz i łapkę w górę, jeśli filmik Wam się spodoba. Zaczynamy! Chciałabym na samym początku wspomnieć, że manga oraz anime ma nieco inne zakończenia. W mandze jest potwierdzone, że Ash umarł. W anime natomiast mamy zakończenie otwarte. Oznacza to, że sami możemy zadecydować, czy Ash umarł, czy jednak nadal żyje. Obejrzałam to anime dobre 2 lata temu i 2 lata również siedzę w fandomie. Duża większość osób w fandomie całkowicie nie zgadza się z zakończeniem. Również wiele z tych osób złapała po obejrzeniu tego straszna handra, bo depresja to jednak nieadekwatne określenie. Całkowicie te osoby rozumiem, bo ja również przeżywałam je bardzo, bardzo mocno. Sądzę jednak, że było dobre, jak nie nawet świetne. Więc dzisiaj przedstawię Wam moje przemyślenia dotyczące zakończenia. Banana Fish jest niewątpliwie bardzo trudną serią, po obejrzeniu której nasuwają nam się różne pytania dotyczące naszego życia. Myślę, że morał, który chciała nam przekazać autorka, całkowicie rozmyłby się, gdyby zakończenie było szczęśliwe, potocznie mówiąc. Bo życie tak właśnie wygląda, nie wszystko kończy się happy endem. To właśnie zakończenie sprawia, że ta seria tak długo zapada nam w pamięć. Gdyby Ash jednak przeżył, całe to anime byłoby kolejną zwykłą, ckliwą historyjką, o której zaraz byśmy zapomnieli. To właśnie ono skłania nas do refleksji. Kolejna kwestia. Zakończenie nie jest wcale takie smutne, jak mogłoby się wydawać. Byłoby dużo smutniejsze, gdyby Ash umarł na przykład postrzelony pistoletem w jakimś totalnie niespodziewanym momencie. Jeszcze w dodatku na oczach Ejiego. To była w pewnym sensie piękna śmierć. Bardzo taka spokojna, przecież Ash sam zadecydował, że chce zostać w tej bibliotece. Nie chciał iść do szpitala. Odszedł w swoim ulubionym miejscu. Co najważniejsze, odszedł szczęśliwy, bo wiedział, że Eji jest bezpieczny. Powiedział zresztą w którymś odcinku, że może umierać nawet teraz, bo wie, że na świecie jest ktoś, kto się o niego bezinteresownie troszczy. Po tych wszystkich okropnych rzeczach, które go spotkały, śmierć była wręcz ukojeniem, odcięciem się od tego całego zła. Przecież umarł z uśmiechem na ustach. Z tą myślą już Was zostawię. Wielkie dzięki za wysłuchanie do końca. Jestem ciekawa Waszych opinii odnośnie zakończenia. Może ten odcinek zmienił Wasze myślenie? Koniecznie dajcie mi znać. Do usłyszenia. Bajo!